Cześć, witajcie. Dzisiaj krótki filmik z wyprawy po R S M. Jedziemy, mamy tutaj trzy baniaki załadowane, trzy i pół tony bierzemy. Cena, no cena <laughs> jest taka, że nie kupujemy na razie więcej. W tym roku po prostu postanowiliśmy kupić azot na trzy, na trzy razy. Jedną część kupiliśmy, e, latem, teraz będzie druga część, a resztę na wiosnę. Zobaczymy, jak to będzie. Po prostu chcemy rozłożyć ryzyko te cenowe na dłuższy okres. Mam nadzieję, że jakaś średnia wyjdzie w miarę rozsądna, chociaż, chociaż i tak jest bardzo drogo. To zapraszam do oglądania.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed.
Słuchajcie, po drodze za dużo nie nagrywałem. Wiadomo, raz, że się tutaj czas skupię bardziej na jeździe, a dwa, no sześćdziesiątka na sztywnym przodzie. To wiadomo, bardziej to przypomina e, koridę, jakieś rodeo, prawda, niż, niż jazdę, także to i tak za wiele by nie było widać. Tak wygląda u mnie rozładunek. Mausery na przyczepie, redukcja, wąż trzy czwarte cala, normalna pompa ogrodowa, jest metabo, już pracuje no ładnych, dobrych lat, parę lat, także nawet nie jestem w stanie powiedzieć ile. Jeszcze jej nie zżarło, także dobra, dobra jakość. I tutaj w środku mamy mauzerki i sobie tutaj, tu akurat pomieszczenie jest na tyle dobre, że tutaj temperatura nigdy nie spada poniżej zera, także można spokojnie e, magazynować to, nie patrząc się na mróz i nie obawiać się, że coś tam się skrystalizuje. Ok, dobra, to startujemy, zaczynamy przelewać. I słuchajcie, tak to się przelewa, pompa chodzi. To jak widać całkiem, całkiem nieźle daje. Teraz zobaczymy, ile tutaj czasu będzie potrzebowała, ale z tego co pamiętam gdzieś piętnaście minut na zbiornik. Z tym, że teraz zbiornik wiadomo jest wysoko na przyczepie. Powinno iść to szybciej, znacznie szybciej niż, niż tak zasysając z ziemi na, do opryskiwacza. No i słuchajcie, wygląda na to, że się za bardzo nachwaliłem pompę, tą pompę. Zaczęła się nam wyłączać, grzeje się, włącza się zabezpieczenie termiczne. Prawda, jak się nagrzeje. O, aż parzy i się wyłącza. Nigdy wcześniej się takie coś nie zdarzało. Tu męczymy, to już przy drugim zbiorniku zaczęło się tak dziać. Męczymy ten trzeci, ostatni. Najprawdopodobniej coś tam z łożyskowaniem, nie wiem jak ona tam ma to zrobione. Została ostatnio zalana wodą, dość długi czas nieużywana. I od tego czasu zaczęła świrować. Do tej pory ona też była używana do podlewania tam ogrodu. Na dwa zraszacze potrafiła całą noc chodzić. Latem, jak było wiadomo gorąco. I nigdy się nie zdarzało tak, żeby ona się wyłączyła. Takie rzeczy się dzieją pierwszy raz. Trochę ostygnie i zaraz się włączy ponownie. Także no co, jest niby do południa, a już się coś zrąbało. Także coś przed obiadem jeszcze. Także no czeka rozkręcanie pompy. Trzeba zobaczyć, co tam się w niej w środku dzieje, co tam z wirnikiem, co jest za wirnikiem. No bo no, no, no nie, to nie powinno się nic złego dziać, dlatego że to no nie ma ciśnienia. No jest gęstość niby większa R S M-u niż wody, ale to ona już w swoim życiu przepompowała tyle tysięcy litrów, Bez problemu. O, proszę bardzo, się włączyła sama. Także przy tych trzech tysiącach to nawet nie powinna tego poczuć. Zwłaszcza jak mówię, no, chodziła całymi nocami, nieraz po kilkanaście godzin pod zraszaczami i tam jest też wiadomo ciśnienie i nic się z nią złego nie działo. No okej, także jak to na gospodarstwie, zawsze się coś dzieje, musi się coś psuć. Byłoby zbyt pięknie, żeby wszystko szło dobrze. Słuchajcie, jak się kupuje R S M, zwłaszcza jak to się robi tak jak ja, nie całą cysternę z fabryki, ale tak się bierze z fabryki, niby zaplombowane, ale zawsze warto sobie zmierzyć gęstość. Czy na pewno tam ktoś nie chrzcił za mocno wodą. Zobaczymy, czy jest dobrze. A zaraz nam skala ucieka. Powinien mieć jeden trzydzieści dwa. Nie wiem, czy będzie widać. Pokazuje jeden trzydzieści cztery. A więc gęstość jest ciutkę większa niż powinna być. Ale, ale gęstość R S M-u podaje się w temperaturze dwudziestu stopni. To na pewno jest chłodniejszy, dużo chłodniejszy, przez to też gęstość wzrasta. Stąd mamy większe wskazanie. O dwie setne. No ale wygląda na to, że nikt tu się w księdza nie bawił i nie chrzcił tego. Z drugiej strony, jak tam wleję na taką cysternę ze sto dwieście litrów, to i tak, i tak tego nikt nie zauważy. Nad aerometrem się też tej gęstości za dużo nie zmieni. No ale jakoś tak człowiek spokojnie będzie spał, że w miarę jest to, to co chciał kupić, w miarę jest tutaj. Jak widać, przyczepa umyta, udało się skończyć. No były przeboje z tą pompą, ale się udało. Pewnie będziecie ciekawi ile, bo wiadomo, ceny, ceny wszystkich interesują. Ile dzisiaj R S M kosztuje? No, na chwilę obecną trzy tysiące sześćset dwadzieścia złotych za tonę, także grubo, grubo. W porównaniu do zeszłego roku to nawet mega grubo. <laughs> Trzymajcie się, do, do zobaczenia. Następne filmy chyba będą z orki zimowej, bo jeszcze tylko to mi zostało. Także na razie, hej.